Poszłem se wziąć coś ciepłego, a że było pod górkę, to się cofnąłem, cofłem do tyłu.
<laughs> I kontynuowałem dalej, prawda?
I kontynuowałem dalej.
I tak.
Anna Krakowska, wieloletnia nauczycielka języka polskiego, wykładowca akademicki, obecnie od wielu lat także radna tarnowska. Po pierwsze, dzień dobry, pani Aniu.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
A po drugie, co pani na moje słowa?
No, zareagowałam, jak pani widziała, natychmiast, ponieważ ten nawyk, ja go nazywam belferskim, został mi od wielu, wielu lat.
Ale i tak łagodnie, bo śmiechem.
Tak, natomiast podane przez panią przykłady są przykładami powszechnie występującymi.
Naprawdę aż tak?
Tak, także i w języku oficjalnym, nie tylko w tym języku, nazwijmy, potocznym, niestety w języku oficjalnym również.
Ale to są karygodne błędy.
To są karygodne błędy, ale rozmawiając z kategoryzowaniem błędów ze znakomitą językoznawczynią, uczestnicząc w spotkaniu Koła Towarzystwa Miłośników Języka Polskiego z szacowną profesorą z różnych miejsc Polski, zwracano mi uwagę, czy zwracaliśmy wspólnie wszyscy uwagę na fakt, że coś, co zaczyna się upowszechniać, niestety to kryterium, nazywane też fachowo kryterium uzualnym, to kryterium niestety wchodzi uszami do naszego zbioru, do naszego zasobu językowego i panią jeszcze drażni.
Uszy mnie bolą.
Ale to panią jeszcze drażni, natomiast wiele osób nie zwróci na to najmniejszej uwagi, dlatego że język jest tworem żywym i podlega nieustającym zmianom. Niestety także, nie wiem, czy ubogacając się, to w cudzysłowie, nie w cudzysłowie, tylko w cudzysłowie,
Zawsze tak? Mhm.
wprowadza także i to, co uznać można za formę niepoprawną.
Dlaczego my o tym dzisiaj rozmawiamy, proszę Państwa? Musimy się z tego troszkę wytłumaczyć, bo 21 lutego przypada Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. No i tak na początek zapytam wprost, jak to jest z tą naszą kondycją języka polskiego? Jak sobie radzimy z naszym językiem ojczystym, czyli językiem polskim?
Szanowna Pani, Szanowni Państwo, radzimy sobie Realizując główną funkcję języka, czyli funkcję komunikatywną i funkcję właśnie informatywną, czyli przekazujemy sobie jakieś komunikaty.
Porozumiewamy się.
Jeśli chodzi o szeroko rozumianą kulturę języka, możemy mieć co do tego bardzo poważne zastrzeżenia, zarówno w tej odmianie mówionej, tak, w odmianie mówionej, jak i w odmianie pisanej. Gdyby porozmawiać ze współcześnie pracującymi polonistami w szkole, no to ręce załamują, głowami kręcą. Przyczyn jest bardzo wiele. Trudno byłoby je wszystkie wyliczyć, ale jedną z takich przyczyn jest zmniejszenie czytelnictwa, co do tego nie ma wątpliwości, czyli z tego zbioru kilku tysięcy słów, którymi posługiwać się powinniśmy, nagle otrzymujemy zbiór znacznie mniejszej ilości słów. Co więcej, idziemy w kierunku jakiejś kosmopolitanizacji języka, upowszechniania się internacjonalizmów, czy dominacji języka komunikatorów, tych komunikatorów stricte pozasłownych, ale także takich, które skracają słownictwo i na pewne procesy nie mamy wpływu. Jest jeszcze jedno zagadnienie, na które zwróciłabym uwagę szczególną. Zwracał na nią uwagę profesor Zenon Klemensiewicz, świętej pamięci. Przeczytałam jego artykuł jeszcze z 1965 roku i on wtedy mówił o niebezpieczeństwie chamstwa języka. A my dzisiaj mówimy o wulgaryzacji języka, o powszechnej wulgaryzacji języka jako o pewnym procesie. I proszę sobie wyobrazić, nie wszyscy uczeni, językoznawcy są co do tego zgodni, że wulgaryzacja jest właśnie językowym chamstwem. Spotkałam się nawet z jedną opinią, że musimy zgodzić się na tak zwaną dewulgaryzację, czyli uznanie, że wulgaryzmy zaczynają wchodzić do języka szeroką falą i tej tamy nie potrafimy postawić.
Bardzo często posługujemy się w tym naszym współczesnym świecie językiem, ja go nazywam emotkowym, językiem komunikatorów społecznych.
Tak.
No i tej angielszczyzny w języku polskim mamy też bardzo, bardzo dużo. Czy to są, Pani Aniu, niebezpieczne zjawiska?
To znaczy są to zjawiska na pewno niebezpieczne, na przykład dla polszczyzny literackiej czy polszczyzny popartej autorytetem kulturalnym, ale pytanie, czy potrafimy tego uniknąć. Proszę Państwa, zastanawiając się, czy możemy w ogóle tego uniknąć, posługując się na przykład internetem czy Facebookiem, dla przykładu.
Czy możemy tego uniknąć? Mhm.
Proszę Państwa, ja zastanawiając się nad tym, spróbowałam porozmawiać z młodymi ludźmi i dowiedzieć się, Co funkcjonuje w tych komunikatorach? Przykładów nie będzie dużo, proszę się nie martwić, ale na przykład powszechnie używane słowo hejt, powszechnie używane słowo hipster, tylko ja nie wiem, czy wszyscy wiedzą, kto to jest hipster.
Co to znaczy?
Hipster to jest ktoś przekonany o własnej wyjątkowości, który chce koniecznie zwrócić na siebie uwagę, chce imponować. Proszę Państwa, dla mnie zupełnie niezrozumiałe były crunch, crunchujemy, czyli na przykład mamy ileś nadgodzin, bo musimy skończyć projekt, kudos, brawa. Ja w ogóle nie wiem, to jest dla mnie coś zupełnie nowego. No, nie mówię o feedbacku czy bejku, o opinii, odpowiedzi, o terminie, który, Pani Doroto, proszę się nie gniewać, też Pani używa, deadline, że coś już, już, tak, ale ono funkcjonuje również na przykład w języku studentów.
Bo to takie dziennikarskie bardzo, takie biznesowe.
Deadline, ja to muszę wykonać, już zbliża się termin ostateczny dla załatwienia sprawy.
Tak, tak, tak. Feedback też mówię.
No proszę Panią, też Pani mówi.
Przyznaję się.
Ja zwracając się do Państwa, zwrócę uwagę na powszechność w języku na przykład fake newsów.
Tak.
Myślę, że my to wszyscy rozumiemy. Mało tego, tych fake newsów nie da się w żaden sposób potem odkręcić, bo to już jest druga informacja, trzecia informacja.
To już psychologiczne, socjologiczne zjawisko.
No nie, tak, nie będę mówiła o tym, że na przykład upowszechnił się lockdown i w tej chwili uważamy, że ten termin jest już także nasz.
Nawet się nie zastanawiamy, czy jest nasz.
I nawet się nad tym nie zastanawiamy. Proszę Państwa, ja mam inne przykłady. Mam przykłady takich skrótów, które dla mnie były kompletnie niezrozumiałe. Trzeba było mi je objaśnić, jak na przykład IMHO, moim skromnym zdaniem, albo na przykład ASAP, jak najszybciej. Ja to pewnie nawet as soon as possible, czyli jak najszybciej. I to jest skrót, który funkcjonuje, bo się ciągle spieszymy w języku. My się spieszymy nie tylko w życiu, ale spieszymy się także w komunikowaniu. Tych przykładów mogłabym dać znacznie więcej, chyba nie ma potrzeby.
I pytanie jeszcze raz to samo, Pani Aniu. Czy to jest niebezpieczne zjawisko, takie nagromadzenie dziwnych różnych słów, także neologizmów i tych wszystkich angielszczyzn w języku polskim, czy to jest niebezpieczne zjawisko i do czego nas to doprowadzi?
Znaczy językoznawca mówi, że jest to niebezpieczne zjawisko. Ten, który zajmuje się językiem stricte w sposób naukowy, mówi, że to zjawisko powoduje kurczenie polskich odpowiedników. Zjawisko zapożyczeń funkcjonuje tak długo, jak długo jest język polski.
Poczynając od czechizmów przez latynizmy i tak dalej.
Rusycyzmy i tak dalej.
Rusycyzmy, w zależności od tego, z jaką kulturą mieliśmy do czynienia. Bardzo często nawet nie wiemy, że dany wyraz jest pochodzenia obcego. Nie zastanawiamy się w ogóle nad tym. Natomiast czy możemy zgodzić się na dominację tego rodzaju słownictwa, nawet w komunikatach potocznych? Moim zdaniem nie. Natomiast moje nie nie oznacza, że się nie będziemy tymi skrótami, tymi anglicyzmami, czy tymi cząstkami wyrazów, że nie będziemy się posługiwać. Nie, takiej możliwości najprawdopodobniej nie ma. Natomiast liczę na to, że to są pewne mody językowe. I tak jak pewne mody językowe mijają, tak i ta moda językowa z czasem, no niestety zmieni się na inną modą językową.
Odwrócę pytanie. Czy w posługiwaniu się językiem polskim tak zwanym ulicznym, bardzo potocznym, jest coś złego?
Szanowni Państwo, to, że ludzie się posługują językiem w autobusie, na ulicy, w miejscach publicznych, między sobą w rozmowie, to nawet może nie jest kategoria etyczna, tylko ja bym powiedziała, że to jest przede wszystkim kategoria estetyczna.
I mówią se, a nie sobie?
Państwo doskonale wiecie, że jeżeli ktoś ma wąski zasób słownictwa, to będzie posługiwał się podpórkami językowymi i generalnie tymi podpórkami językowymi stają się na przykład wulgaryzmy. Co drugie słowo, co trzecie słowo, ponieważ nie ma innego, żeby wprowadzić do tego komunikatu. Ja bym powiedziała, że to jest z punktu widzenia kryterium etycznego języka, no to jest oczywiście zjawisko złe. Natomiast czy też potrafimy dać temu tamę? Należę pewnie do nielicznych, którzy zwracają na to uwagę i jeśli czynię to w sposób grzeczny, to do tej pory z jakąś bardzo niegrzeczną odpowiedzią się nie spotkałam. To słynne, jesteś takim przystojnym facetem, a masz taki okropny język. Ale proszę Państwa, nie mamy się co łudzić. W języku potocznym wulgaryzmy będą ku mojemu osłupieniu. Jeden z profesorów podczas konferencji właśnie poświęconej miłośnictwu języka polskiego powiedział: proszę Państwa, czy chcemy, czy nie chcemy, dotknie nas zjawisko dewulgaryzacji, to znaczy zaczniemy powolutku, powolutku sankcjonować w języku, na przykład w języku ulicznym współcześnie, zaczniemy sankcjonować wyrazy, które są wulgaryzmami. Tym, co profesor Klemensiewicz, jak mówiłam, nazwał językiem chamstwem. Znaczy, ja się nie zgadzam. Pani pewnie też się nie zgadza. Ale moje mówienie nie zgadzam się, mnie się to nie podoba, to obraża mój gust, to obraża mój smak językowy, to obraża moją kulturę, bo proszę Państwa, kultura językowa to jest uprawianie języka w sposób świadomy, czyli takie uprawianie języka, gdzie ja w sposób celowy posługuję się środkami językowymi, żeby najtrafniej, najprecyzyjniej wyrazić to, co wiem, To, co myślę, to, co czuję, jaki mam system wartości.
A propos tego przystojnego mężczyzny, to przypomina mi się opowiadanie Marka Hłaski, Śliczna dziewczyna, które dokładnie o tym traktuje, jaka żona piękna i jaki ma wulgarny język.
Tak. No i właśnie, i co, jak to mówią, wychodzi z jej ust. Powiem tak, no, świadomość językowa, funkcjonalność językowa, to jest coś, co wyróżnia człowieka, który może o sobie sądzić, że jest kulturalny. Bezrefleksyjność, bo przecież używanie wulgaryzmów jest dowodem bezrefleksyjności, jest negatywnym zjawiskiem.
To jest takim partaczeniem języka polskiego.
No jest partaczeniem, ale powiem pani szczerze, że to wszystko, o czym mówimy, plus byle jakość w komunikatach językowych, jest to zjawisko, którego najprawdopodobniej nie unikniemy. I żeby pani przygotowała 100 audycji, to być może wąski krąg odbiorców wysłucha tychże audycji, na przykład dotyczących porad językowych. Państwo doskonale wiecie, że autorytety językoznawcze, jak profesor Bralczyk, profesor Miodek, próbują wyjaśniać struktury języka i próbują zachęcać do używania form poprawnych, ale równocześnie tego rodzaju czy audycje, czy przekazy telewizyjne, one trafiają do nielicznych i trzeba mieć też tego świadomość.
Moja polonistka z pierwszego liceum ogólnokształcącego, Krystyna Latałowa, bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję jej za to, ale podobno Anna Krakowska w czwartym liceum robiła to samo.
No.
Zawsze mawiały, że człowiek inteligentny mówi poprawnie po polsku. Ja sobie to zapamiętałam i tak bardzo się starałam mówić poprawnie po polsku zawsze.
To znaczy ja starałam się bardzo poprawnie mówić po polsku.
I uczyła pani tego również swoich uczniów.
Proszę zwrócić uwagę, że staram się artykułować wyrazy bardzo dokładnie, no nie aktorsko, ale bardzo, bardzo dokładnie i czasami mówię za głośno, bo to jest ten nawyk belferski.
Belferski.
Tak, oczywiście on mi został, ale proszę sobie wyobrazić, że z tego powodu zapamiętali mnie uczniowie i no jak sobie przypomną, że Krakowska czepiała się niepoprawnych komunikatów i zwracała uwagę na to i w mowie, i w piśmie, no to coś tam po mnie zostało.
Troszkę się bali Krakowskiej?
Ja nie wiem, czy się bali. Myślę, że kiedy przyszłam do szkoły, byłam szalenie wymagająca, bo wydawało mi się, że dokonam wtedy jakiejś rewolucji, na przykład językowej. To naiwne przekonanie, taka donkiszoteria, zostało zweryfikowane przez życie, ale tłumaczyłam, ale wyjaśniałam. Działanie bez końca. Proszę Państwa, ja lubię posługiwać się cytatami. Dzięki w miarę dobrej pamięci potrafię sypać je jak z rękawa. I myślę, że kiedy rozmawiamy o języku, to warto byłoby przypomnieć Słowackiego. Chodzi mi o to, aby język giętki powiedział wszystko, co pomyśli głowa. To jest credo, to jest po prostu credo. Proszę zwrócić uwagę, język giętki, czyli język elastyczny, język na miarę treści, którą wyraża. A więc gdybym miała jeszcze raz powiedzieć, co jest największym zagrożeniem dla języka, to powiedziałabym bezrefleksyjność, kompletna bezrefleksyjność, następnie uleganie zapożyczeniom, bezkrytyczne uleganie zapożyczeniom, bo niektóre są konieczne i niezbędne. Przecież my ich nie wyeliminujemy.
Jak ten feedback?
Nie ma takiej absolutnie, no na przykład wspomniany feedback. Proszę zwrócić uwagę, funkcjonalność tego języka, upowszechnianie pewnych form i jeszcze jedno zjawisko, na które chcę zwrócić uwagę, które ma wymiar etyczny. Proszę Państwa, ogromnym niebezpieczeństwem dla języka jest manipulacja.
Mhm.
Manipulacja językowa jest zjawiskiem przede wszystkim języka propagandy.
Jak to rozumieć?
To, proszę Państwa, jest to zupełnie świadome wpływanie na odbiorcę, bo komunikat językowy ma nadawcę i odbiorcę. Jest to świadome wpływanie, modelowanie go wtedy, gdy posługujemy się półprawdami, nieprawdami, fałszem, gdy na przykład dla jakichś celów, muszę to powiedzieć, politycznych, głosimy tezy, głosimy hasła, które nijak się mają do rzeczywistości. No, dramatyzmem jest, jeżeli w takową manipulację językową włączają się zwykli ludzie i przekazują sobie te treści z ust do ust. Co jest potrzebne, kiedy posługujemy się językiem? My jesteśmy potrzebni. Nasze myślenie, nasza refleksyjność. Czy to, co mówię, jest zgodne z prawdą? Czy to, co usłyszałem, nie było zwykłym lizusostwem, wstrętnym, paskudnym lizusostwem?
I czy na pewno powinienem to powtarzać?
I czy powinienem to powtarzać? To słynne w telewizji powiedzieli, prawda? W internacie przeczytałem.
Tam napisali. Mhm.
Tam napisali, to na pewno jest prawda.
To to jest prawda.
Proszę Państwa, dystans i rozsądek, czyli to, co wyróżnia człowieka myślącego.
I otwarta głowa.
No oczywiście. No i oczywiście. I bądźmy takimi użytkownikami języka, którzy uwzględniają nie tylko kryterium poprawnościowe, ale także kryterium etyczne, unikając na przykład językowego chamstwa, i kryterium także estetyczne. No to jest moje zbożne życzenie.
Z ogromną przyjemnością, z ogromną radością. Cieszę się, że pani była gościem CSM Studio. Pani Anna Krakowska. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo również.
Bardzo Państwa pozdrawiamy.